Witamy w Wesołej Zagródce. Dzisiaj właściwie to taki program będzie na temat karmienia kur. Nie będę wam pokazywał, co daje, co nie daje, tylko tam na pewnym forum było pytanie. Ktoś tam napisał, że można dawać soję śrutowaną. Oczywiście można, ale moim zdaniem powinno być tej soi, moim zdaniem powinno być tej soi dziesięć procent całości żywienia. No jak namielimy sobie pszenicę, czy tam ziemniaki dajemy, to do środka też można dać dziesięć procent. No ja używam, powiem szczerze, daję tak około szesnaście procent. Nie daję, dziesięć daję więcej. A teraz na te pytanie, bo tam mówiłem, że tym kurom się robi w przełyku, po prostu razi ten przełyk im, ta soja. No ale jak się daje za dużo tej soi. A skąd to wiem? Kiedyś byłem u takiej, w takiej hurtowni paszy i chciałem zacząć sam mieszać po prostu paszę im ze zbóż i z wszystkiego, bo wcześniej kupowałem taką gotową już sam. No to mi właśnie pani proponowała tą soję, tylko mi powiedziała, że nie może być więcej jak dziesięć procent. Bo dlatego, że właśnie ktoś tam mówił, jacyś hodowcy, że, że jest takie podrażnienie dla kur. No, także stąd to wiem, ale pozwoliłem sobie, pozwoliłem sobie też sprawdzić w internecie, że no miała rację. No nic nie pisze o tym podrażnieniu, ale dajemy dziesięć procent na całość. Czyli jak tam na dzień jedna kurka ma ten, to dziesięć procent może być tej soi. No ja daję tak około szesnaście do dziewiętnastu procent. No, kurki niosą się dobrze, dobrze się mają. Także jak widać. Także tak samo daję tym ozdobnym, bo one to samo jedzą. Także miało być też dzisiaj o, o śrutowniku. Może tam syn na końcu montuje ten śrutownik, jaki mamy, a kiedyś pokażę właśnie, jak mielę ten śrutownikiem i co mielę. Dzisiaj zacznę sprzątać na razie tu w tej jadalni. No, to mają jadalnię tu. A tu mają kurnik do spania. Tam cieplej jest. No chodź, biała. No to tak na temat tej, tej, tej soi. No tyle wiem o tej soi. No i stosuję się do tego, bo, bo po prostu no szkoda jest kur, jak ich coś boli. Niby ten, ta pani mówiła, że to coś wygląda coś takiego jak u nas zgaga. No to tak samo mają właśnie te kury. Że mają zgagę, no, no niby to nie boli, ani nie, ale trochę przeszkadza moim zdaniem. No, także.
Wczoraj padało trochę takiego słońca, dzisiaj to samo. No. Także spokojnie, taki dzień spokojny tu mają. Kazik, twoje dzieci się rodzą, ty wiesz o tym, chłopie. A ty się tu spokojnie chodzisz. <laughs> Słyszę ty. No, no chodź, chodź, no tu, chodź, no tu, pokaż no się, jaki ty ojciec jesteś. No, pokaż no tu. No, jednak dumny. O, idzie do nas, przywitać się. Ładny? Ładny jesteś? A co żeś mi wychudł jakby? Nie wychudłeś. Mm. No, twoje też dzieci się rodzą. Słyszysz, koleżanko? Poznaję je. Podobne są do ciebie. Ej. Ej. Czego się boisz? Można, o, można też daję takie yy, duńską, to jest dzika, dzika, jakby się to nazywa, dziką yy, pszenicę, dziki owies, ziarna różne dzikie, takie traw. To można to też kupić w workach, yy, w sklepach takich właśnie yy, hurtowniach. Na pewno jest w Mysłowicach, tu w, w Turkocie. Turkot, Turkot albo Turkuś. Turkot chyba. To tam jest, jak na Sosnowiec się jedzie, to tam można to kupić. Także kurki też to lubią. Także to jest taka nowość chyba mi się wydaje. No. Także my kupujemy różne rzeczy, a tak jak mówię, tej soi to tylko tak szesnaście procent, może nawet mniej. Ale staram się utrzymywać gdzieś tak. No na przyszły raz pokażę wam właśnie, jak mieszam to wszystko. Tą soję, ile tego daję. I mam taki ładny teraz śrutownik, to wszystko śrutuję.
Dziś mamy tutaj y, śrutownik do zbóż. Zrobiliśmy taki mały unboxing paczki. Y, Wesoła Zagródka się rozwija, a nie zwija.
No to żegnam was, bo mam sprzątanie, bo to tak no chwilowo, bo kury teraz niosą, to nie chcę im przeszkadzać. Hmm. No to żegnam was ze Wesoła Zagródka.